Hej, mam na imię Iwona i zapraszam Was na nowy daily vlog, na nowy filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i cóż, lecimy z tym moim dniem. Jest dzisiaj sobota, godzina 8:07, <laughs> więc jest dość wcześnie jak na sobotę, ale ja już wstałam ponad półtora godziny temu, ponieważ na 9 mam do pracy. Za chwilę przyjeżdża po mnie mój kolega i zabiera mnie do pracy, ponieważ dzisiaj nie mam auta wolnego w domu i musiałam coś pokombinować i udało mi się, <laughs> więc za chwilę wyjeżdżam. Ale z racji tego, że przez długi czas nie nagrywałam, nic nie dodawałam na YouTube, z racji tego, że mój laptop się zepsuł i nie miałam na czym nagrywać, znaczy nie miałam na czym montować, a też potrzebowałam takie 3 tygodnie odpoczynku, bo przez tyle nie miałam laptopa, w sumie nadal go nie mam, ale już wiem, jaki chcę kupić. Dzisiaj moja siostra idzie po niego, bo jestem w pracy, więc nie mogę go sama kupić, ale siostra mi go zamówi i będę go miała w poniedziałek albo we wtorek już w domu, czyli w przyszłym tygodniu będę już go mogła używać. Jestem zachwycona tym, jaki to kupuję, znaczy źle to brzmi, ale bardzo się cieszę, że wybrałam ten komputer, który wybrałam, chociaż nie sądziłam wcześniej, jak mówiłam, jaki chcę wybrać, to mówiłam, że z tej firmy nie chcę kupować komputera, ale wszystko się zmieniło, jednak kupuję... Dobra, nieważne, <laughs> bo zobaczcie go dopiero później. Tak jak mówię, że nie nagrywałam, bo nie miałam na czym montować, a teraz ponownie zaczęłam. Miałam jeden fajny filmik, który miałam z mojego wyjazdu na Skrzyczne do gór, którego zaczęłam już montować, ale wtedy zepsuł mi się właśnie komputer, także mi się już więcej nie włączył, dlatego przykro mi, ale jego nie będzie. Ale dzisiaj wracam z filmikiem, daily vlogiem, z tym, co się dzieje w moim życiu. Z racji, że będę 12 godzin w pracy, to chciałam wam szybko pokazać, co wczoraj kupiłam na zakupach, bo byłam wczoraj na zakupach. I kupiłam kilka kosmetyków. Też są takie podstawowe, kilka, których nie mam, a po prostu musiałam kupić, ale kilka dni temu w Krakowie kupiłam jakieś tam maseczka, madary i tak dalej, więc Wam to pokażę w Krakowie, bo jak na razie widzę, że mi się sprawdzają tamte rzeczy, a teraz Wam pokazuję to, co kupiłam tutaj. Kupiłam z Green Pharmacy żel do rąk, mój ulubiony, z jaskółczym zielem. Po prostu on jest tak przepysznie pachnący, że aż chce się go zjeść wręcz. Więc ten krem, go bardzo polecam, bo to już jest któraś moja tubka i jest świetna, bo kosztowało 5 zł jakoś tak. Tutaj kupiłam z Under 20 Fluid. Ja na akademiku, właśnie nie wiem, czy na akademiku mam Fluid, czy na akademiku mam krem BB, ale tu wzięłam Fluid, bo stwierdziłam, że tam mam chyba Fluid, bo jest jakiś bardzo matujący, bardzo zakrywający. I on kosztował 10 zł, bo była promocja.
Więc polecam, a mi bardzo spasował, bardzo mi siadł, więc dlatego go kupiłam. Kolejną rzeczą, którą kupiłam, to jest Tangle Teezer. Był na promocji za 31 zł. A że mój już jest trochę zużyty i trochę stary, to stwierdziłam, że muszę kupić nowy, jeszcze go nie otwierałam, ale już nie mogę się doczekać, aż kolejny raz będzie taki idealny masaż głowy dzięki niemu, więc Tangle Teezer. I kupiłam też żel do twarzy z L'Oreal, bo po prostu był na promocji, kiedyś moja bratowa go miała, więc stwierdziłam, że będzie dobry. Żel oczyszczający, ekstrakt z róży i z jaśminu. On chyba kosztował też około 10 zł, czy jakoś tak. Ale tutaj jak używałam mojej siostry bratowej, to bardzo mi spasował. Okej, to teraz przejdziemy do części odzieżowej, rzeczy, które kupiłam, ubrania, które kupiłam. Coś nie może mi się wyostrzyć. Dobra, trudno, nieważne. Byłam wczoraj na zakupach z moją siostrą w 3 sklepach w sumie. Kupiłam 5 rzeczy, więc już Wam pokazuję, co kupiłam, co mam i w czym będę teraz chodzić. To może pierwszą rzeczą, którą kupiłam na samym końcu, a która mi się bardzo podoba, to jest taka bluzka z Reserveda w koronki, biała. Jest przepiękna, jest prześliczna, ona kosztowała 120 zł, ale jak ją zobaczyłam, to po prostu stwierdziłam, że muszę ją kupić, bo jest taka piękna. Ja mam bardzo podobną sukienkę, którą miałam na chrzest mojego chrześniaka. Ta bluzka jest śliczna i po prostu się w niej zakochałam, jak ją zobaczyłam. Kolejną rzeczą to jest taka koszula. Ona akurat jest z second handu, tak ładnie mówiąc. Kosztowała 14 zł i jest z Per Uno, ale to chyba jest tak MSE, czyli Mark and Spencer. I taka zwykła koszula w kratę, też mi się bardzo podoba. Kolejną rzeczą, którą kupiłam też w second handzie, jest taki piękny płaszcz zielony, taki butelkowa zieleń, długi. I on kosztował 30 zł i to też jest z Mark and Spencer Collection. I jestem z niego zachwycona, bo nie sądziłam, że w tym roku będę kupowała płaszcz, ale jest tak piękny, że po prostu stwierdziłam, że go muszę zabrać i że go muszę mieć w swojej szafie. Już kolejny, ale nieważne. Kolejną rzeczą to kupiłam, <laughs> nazwałyśmy to siostrą Janina, <laughs> takie futerko, które jest też przepiękne. Ono kosztowało chyba 16 zł, czy jakoś tak. Ale po prostu jak go <laughs> zobaczyłyśmy, to się śmiałyśmy się z niego z siostrą, a później stwierdziłyśmy, że go bierzemy. Tylko pytanie, która go bierze, ja czy ona. I stwierdziłyśmy, że na pół, więc taki futerko. I ostatnią rzeczą, w sumie pierwszą, którą kupiłam, to są spodnie z Big Stara. Ona, pierwotna cena była 250 zł, ale z racji, że mam kartę studencką, to było minus 15%, czyli wyszło prawie 200 zł, troszkę ponad 200 zł za te spodnie. A są świetne, polubiłam je od pierwszego założenia i są niesamowite, <laughs> więc spodnie bardzo ważna rzecz. A ja na razie lecę do pracy. W sumie jeszcze mam trochę, żeby tam dotrzeć na miejsce, gdzie mam być. A jeszcze Wam pokażę książkę, którą wczoraj wypożyczyłam, bo wczoraj jeszcze byłam w bibliotece z moją siostrą i wypożyczyłam książkę, którą bardzo uwielbia moja współlokatorka, która mi ją polecała. Są to Pokonani Iriny Głowkiny. To jest historia o Rosji O, losy tej powieści napisane przez Irenę Głowkinę. Aha, to nie, dobra. Po prostu o osobach po rewolucji. Rewolucja i po rewolucji czasach w Rosji, więc zobaczymy, czy mi się spodoba, czy nie. Wypożyczyłam też taką książkę Alice Munro, Zbyt wiele szczęścia, kilka opowieści, kilka historii. I jeszcze trzecią, Powiedz, że jesteś jedną z nich. To jest Kenia, 12-letnia Majsza sprzedaje nam swoje ciało, żeby zarobić na szkołę na swojego braciszka. Więc jestem bardzo ciekawa tych książek, jakie będą. Tak, a teraz lecę, jeszcze Wam szybko tylko pokażę, co dzisiaj zabieram do mojej pracy, do jedzenia. I lecę do pracy. Nie chce mi się, w ogóle mi się nie chce. Najlepiej bym siedziała w domu, bym czytała książkę, zamiast iść pracować, ale no, idę zarobić <laughs> na podróże, jak to mówię. Więc ja teraz lecę, już to kolejny raz mówię. Ale tak, do zobaczenia później. Okej, tutaj znajduje się moje jedzenie do pracy. Tu rano sobie zrobiłam makaron z szynką, z serem żółtym, a la mozzarella i do tego śmietankę 18 wlałam i po prostu czekałam, aż się zredukuje. Tutaj również mam trochę owoców, żeby coś było na zdrowo, czyli <laughs> winogronka, takie już wzięte z gałązki. Do tego 3 nektarynki, zobaczymy, czy je zjem, czy nie zjem, czy mi się zachce. Do tego mam też 2 jogurty, jogobelie, tutaj widzicie. Jeden czereśniowy smak, a drugi bananowy, żeby coś było, bo będę tam przez 12 godzin, więc tak się prezentuje moje jedzenie do pracy. I do tego jeszcze będę brała wodę, żeby mieć co się napić. Do pracy zmieniłam trochę mój outfit, trochę to jak wyglądam, <laughs> czyli po prostu założyłam bluzę, żeby było mi wygodnie i żebym się nie musiała niczym przejmować, bo ten sweter jest troszkę zimny, a nie wiem, czy w pracy będzie ciepło, czy zimno, więc mam podkoszulkę też pod tym, <laughs> żeby było jak najlepiej. I tak, i lecę, idę do mgły, bo jest mgła taka, że nic nie widać na 20 metrów, 30. Jest po prostu mgliście i to bardzo mgliście. <laughs> Więc zobaczymy, jak tam dotrę do pracy. Dobrze, że nie muszę prowadzić auta. Tylko mój kolega, moja siostra mi zabrała auto. Miło, bardzo miło. Ale takie jest życie. Później Ela mnie odbierze, moja siostra. I tak lecę, bo po prostu no, wolałabym zostać w domu. <laughs> Taka jest prawda, taka jest rzeczywistość.
Ale do pracy każdy musi chodzić. Z takiego wniosku wychodzę. I najlepiej się jej uczyć od wczesnych lat, od młodości, ponieważ teraz, jeżeli nie nauczymy się pracować, jeżeli nie nauczymy się, że swojego obowiązku, że po prostu musimy pójść do pracy na te 8, 10, 12 godzin, to później będzie nam o wiele trudniej się do tego przyzwyczaić, bo szkoła to jest jedna uczelnia, tam możemy iść, a nie musimy na wykłady, a do pracy jak nie pójdziemy, to kto nas zastąpi z dnia na dzień? To będzie zauważone, że nas nie ma. Dlatego uważam, że praca w młodym wieku <laughs> jest bardzo dobra, bo uczy nas dorosłości i odpowiedzialności, czego często brakuje młodym ludziom, bycia odpowiedzialnym za swoje czyny. Bo jesteśmy cały czas usprawiedliwiani przez wszystkich po kolei, począwszy od rodziców, bab, dziadków, kończąc na nauczycielach i aż usprawiedliwiamy sami siebie z różnych głupich rzeczy, a pracodawca nas nie usprawiedliwi, bo on chce pracownika, a nie chce usprawiedliwienia. Więc tą puentą lecę, żeby nie mieć usprawiedliwienia, tylko żeby być w pracy. Tyle. Pa, pa. Już jest kilka dni później, już jest w sumie dużo, dużo dni później, ale właśnie dla Was montuję filmik z dnia, jak kupowałam komputer. Czy tam Wam mówiłam, że dzisiaj go nie będę mieć w domu, że moja siostra jedzie mi go kupić, ponieważ cały dzień jestem w pracy i że komputer będę mieć najprawdopodobniej w poniedziałek, we wtorek albo w czwartek, ponieważ nie wiem, kiedy oni mi go przyślą, że go chcę pierwszy zamówić, bo nie ma go na stanie. Ale moja siostra pojechała do sklepu wieczorem i okazało się, że są dwa komputery na stanie w sklepie, że zostały przywiezione jakąś nocną, nie wiadomo w ogóle czym dostawą i że mogę go mieć już w domu. Jak ja o tym usłyszałam, to byłam tak szczęśliwa, w ogóle siostra przywiozła mi go do pracy i byłam uchachana, bo kupiłam ten, co chciałam, a wcześniej jak szłam do sklepu dzień wcześniej szukać komputera, jaki mogę mieć, jaki kupić, to pan mi właśnie zaproponował jeden komputer, to był chyba z Della, z tego co pamiętam, ale w ogóle nie podobała mi się reszta graficzna <laughs> i spoko, okej. Wewnątrz miał to, co chciałam, te elementy, które chciałam, tam procesor i tak dalej. Ale powiedziałam panu, że po prostu nie podoba mi się, jak on wygląda i że ja go nie wezmę, bo mi się nie podoba i będzie mi się źle pracowało, więc <laughs> przykro mi bardzo, może być świetny, genialny, ale go nie chcę. I zaproponował mi komputer z firmy, z marki, którym nie chciałam kupić komputera. To była jedyna marka, której powiedziałam mojej mamie, moim bratu, siostrze, że ja komputera z tej marki nie chcę, że na pewno nie, bo to dopiero oni mają nowe, nowe, nowe komputery, dopiero tam chyba trzecia edycja, czy jakoś tak rok wytwarzają i że nie. A są to laptopy z Huawei'a. Ja powiedziałam, że nie chcę go mieć, <laughs> ale pan mi go zaproponował i to było miłość od pierwszego wejrzenia, jak go zobaczyłam. Jest on przepiękny, za chwilę wam go pokażę, jak on wygląda. Po prostu chciałam zakończyć ten filmik takim podsumowaniem, że ten laptop już mam, a nie tylko po prostu, no. A później już wieczorem nie nagrywałam, bo się cieszyłam, że go mam w domu, siostra mi też go przywiozła do pracy. Jak usłyszałam, że już będzie, to byłam przezadowolona. I po prostu jest piękny, więc już Wam go pokazuję.
Okej, mój komputer się prezentuje tak, jak właśnie widzicie. Jest drobny, jest cienki, jest lekki, ma tylko 2,10 kg z tego co pamiętam. Ma normalną przekątną, jest po prostu szary, jest przepiękny, mi się bardzo podoba ten kolor. A jest on z Huawei, tak jak powiedziałam, gdzieś słuchałam, że się go nie da otworzyć jedną ręką, patrzcie, prawie mi się udało. Jak go otwieramy, to on się prezentuje tak. Plusem jest to, że ma matową, właśnie ma matowy ekran. Nie pokażę Wam mojego kodu. I tutaj właśnie widzicie film, który dla Was montuję. Ma przepiękne kolory, przepiękne barwy, bardzo mi się podoba. Przepiękne ma barwy, bardzo mi się podoba i jest właśnie plusem to, że jest bardzo lekki, cienki. Ma też taką fajną, bardzo małą, mobilną ładowarkę i też bardzo długo trzyma mi baterię, kilka godzin, najczęściej ładuję go raz na dzień. Nawet wczoraj go nie ładowałam, a oglądałam serial i dzisiaj ma tutaj jeszcze na... Ktoś mi się nie może załadować. 28% baterii i to będzie około pewnie 2 godzin jeszcze. No, godzina 11, więc jest bardzo wydajny, bardzo, to tak jak te najbliższe dni, w których go po prostu używałam, to zauważyłam. I do tego jeszcze siostra mi kupiła też opakowanie na komputer, żebym miała czym go przewozić. Ale właśnie komputer mi się bardzo podoba, jest przepiękny, więc polecam. Minusem jest to, że nie ma podświetlanej klawiatury, ale głośność ma dla mnie bardzo wysoką, jasność, jasność, ciemność, po prostu jest świetny, więc mi się bardzo podoba. I jak na razie po tych kilkunastu dniach używania go polecam go bardzo. Jestem po prostu przeszczęśliwa, właśnie jak wysłałam tam na wstępie do znajomych, że kupiłam ten komputer, to kolega mi od razu napisał, że ma ten sam, tylko troszkę starszą wersję i że jest zadowolony, że po roku chodzi mu świetnie i że dokonałam dobrego wyboru. Więc mam nadzieję, że mi tak samo będzie się sprawował. Po prostu już musiałam kupić, bo mi się zepsuł. Więc jak na razie go polecam, a co będzie dalej, to zobaczymy, czy wciąż go będę polecała innym, czy nie. Jak na razie jest prześwietny, więc ja jestem zadowolona. O, i mam pytanie, jakbyście kupowali komputer teraz, to jaki byście komputer kupili wy? Bo ja kiedyś mówiłam, że jak mi się komputer zepsuje, to kupię sobie MacBooka. I w sumie jakbym dołożyła troszkę więcej, to bym mogła go kupić. Tam kilka stówek tylko. Ale jakoś tak nie chciałam. Stwierdziłam, że na razie nie jest mi potrzebny i że taki mi wystarczy, a ten też jest piękny. Więc jaki wy byście kupili komputer na moim miejscu, jakbyście byli? Czekam na wasze odpowiedzi. I dziękuję wam za to, że dzisiaj ze mną byliście, że towarzyszyliście mi i że po prostu jesteście ze mną. Jak wam się podoba, to zostańcie ze mną na dłużej w tym moim świecie i to już może łapka do góry, jak wam coś się tam spodobało. I lecę montować dalej. Mam nadzieję, że dzisiaj, czyli w środę, już to będzie na kanale, jak nie to jutro najpóźniej. Lecę. Pa, pa.